Zapraszam na kolejny mecz już z gry Kapitan Tsubasa z części drugiej. Więc słuchajcie, no bez zbędnego gadania ja sobie tam nic z ustawy nie zmieniałem. Tak jak były w poprzednim meczu, takie, takie same są w miarę dobre. Tak, zaczynamy mecz, tym razem gramy z Włochami. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja dzisiaj jeszcze pewnie ze dwa meczyki jakieś wam wrzucę na mój kanał. Wiem, że ja ostatnio dużo wrzucam tych filmów, ale mam teraz akurat trochę wolnego. Czwartek, piątek miałem wolne, wziąłem sobie urlop z pracy. No i po prostu trochę więcej tego nagrywam. Dodatkowo czytam też tego Tora. Jestem mniej więcej trochę więcej niż w połowie komiksu. Myślę, że jeszcze dzień lub dwa i przeczytam. No komiks jest dość gruby, bo ma pięćset cztery strony, ale to w swoim czasie będę o nim opowiadał. Myślę, że w poniedziałek, no poniedziałek lub może wtorek już wrzucę materiał o nim. Najdalej do wtorku. Także możecie się spodziewać. Także też już zapraszam na mój kanał, na premierę. Ale tymczasem skupmy się na meczu, bo widzicie, straciłem bramkę od razu. Dobra, to jeszcze raz w takim razie. Ishizaki. I tak, dobra. Kurde. Patrz, co się dzieje. A on ma taki super strzał z głowy, o, pamiętam to. Kurde, blade, no. Jeszcze raz. Jeszcze raz spróbuję. Faul. Dobra, karny, karnego będą mieli Włosi. Postaram się obronić. Prawą stronę. Jeszcze raz. Obroniłem, ale co z tego, jak znowu oni są przy piłce, no. Spróbuję to złapać. Pięknie. Kurczę, no i oni tutaj są, no. Dobra, będę przy piłce. Mam rzut z autu. Dobra, kontynuujemy. I kontratakujemy, prawda?
Tu jest kapitan. Nie, zrobimy sobie podanie, oddanie z tym z Misaki. Okej, oddamy strzał. Super strzał podkręcony z przewrotki. Jestem ciekaw, kiedy będziemy mieli ten taki, co w wcześniejszym filmie widzieliście. Kurde, jak co bronił. Będziemy mieli ten kolejny, taki czwarty, ten trzeci super strzał podkręcony. To widzieliście na filmiku w poprzednim odcinku. Kurde, no. Dobra, jestem przy piłce jeszcze. O kurde, ile ich tu jest. Zrobię chyba zmyłkę. Nie udało mi się nawet. Misugi, jesteś tutaj. Dobra, spróbuj. Wakabayashi. Kurde, ale znów poleciała piłka w ich ręce, no. Tym razem próbuję złapać. No i znowu do niego. No i nie on będzie pewnie strzelał z tej główki, no kurde. Jeszcze raz zagramy. Dobra, udało się. Fu, super. Wow, tu jak dobrze wysunięty jest Nitta. Podam do Kojiro. No to kurde, no zasraniec jeden. Takie podanie tam było dobre, no. Wyjdę teraz Wakabayashi, słuchajcie. Dobra, out. Tak, tak i tak, dobra. No i znów faul, no ja cię kręcę, znów karny.
Dobra, i pierwszą obronę zrobimy w prawo. Udało się, dobra. Mam nadzieję, że nie na długo. Kurde, no niedobrze, no. Spróbujemy, dobra. No kurde blade, minął mnie, no bez problemu. Tylko nie z główki. No nie, no. Patrzcie, ale obroniłem tym razem. Tylko co z tego, znowu przy piłce jest, no. Dobra, tym razem wyjdę Wakabayashi. Zobaczymy, czy coś to da. Patrzcie, wszystkich odrzuciło. I pustą bramkę ma. Na pewno nie. Wakabayashi zostanie. I tak, dobra. Kurde, myślałem, że obronę, no. Wakabayashi nie zostanie. Dobra. Udało się znowu, ale znów piłka wyszła na aut, no. Powiem wam, że bardzo mało w tym meczu strzelałem na bramkę. Dzieciaki, tak. Kurde, no. Znów weszła, no. Fartnęło mi się, no ale jest przy piłce.
Kurde, no znów do nich poleciała, no. Cholera. Niedobrze, no. No patrzcie, no widzieliście to? No, może teraz. Kurczę, ale znów nie jestem przy piłce, no. No nie mogę w ogóle przejąć piłki, no widzicie, co się dzieje. Teraz wyjdę. No w końcu. Kurde, ale znowu tutaj jestem przy, zobaczcie. Dobra, out jest. No to już praktycznie jest koniec meczu. Zrobię sobie jeszcze podanie, oddanie. No praktycznie całą, można, po, można powiedzieć, że pierwszą połowę się broniłem. Kurde, chciałem jeszcze oddać strzał na koniec. Żeby mi się to udało. Dobra, spróbujemy. Przerzutka. Nitta z połowy boiska. Ale ten bramkarz jest dobry, powiem wam. Ja nie mogę. Patrzcie, jak długo on nie przerywa meczu.
Na pewno będziesz widział, jak wygrasz. Teraz strzelę. Kurde, obronił, no. Kurde, ile on przy... i ten mecz przedłuża, zobaczcie. Jeszcze zmyłkę zrobił, wow. No pięknie, jeszcze do tego poleciało. <laughs> Skończył akurat, dobra. Także widzicie, no jest meczyk sekundy ciężki, zero do zera. Okej, udało się.
Będę strzelał. Skurczybyk, no. Dobra, teraz ci wpierdzielę bramkę. Nie dam sobie tego wyrwać. Mamy to. To będzie skromne zwycięstwo, o ile, o ile wygram oczywiście. Odrobinę przyspieszę. Patrz, sfalowałem, no. Trzech moich jest, dobra. Kurde, no, zobaczcie. Nic, żadna piłka nie da. Wszystkich zawodników moja przeszła, no. O kurde, ten tu jest. Kurde, no. Dobra, wślizg. Zwolniłem, ale co z tego. Dobra, będziemy zapisywali tutaj. O, pięknie. Spróbuję ją złapać. Kurde, ledwo. No i znów do tego poszła piłka. Dobra, jest, jestem przy piłce. Przynajmniej na chwilę.
Wyjdę Wakabayashi, może się uda. Dobra, udało się. Okej, przyjmę piłkę teraz. I zrobimy podanie, oddanie. Kojiro ma ile energii. Dobra, próbuję strzelić. Kurde, jak ten bramkarz broni, bez kitu. Dobra, chciałem coś takiego zrobić, tutaj podać. Kurde. Nic z tego nie udało się ta sztuczka. O nie, prosto do niego. Dobra, Mitsugi, może on go powstrzyma. Kurwa, podał, no. Co za straniec. Ledwo obroniłem, ale co z tego, jak tu...
Ja nie mogę, ale normalnie. Uff, teraz jest ciężki okres w moim. Kurde, no nie mogę piłki przyjąć, no. Kurde, no. Dobra, Wakabayashi. Znów wpadła, no. Jeszcze raz. Teraz powinienem obronić. Patrzcie, nie obroniłem, no. Uff, w końcu. Kojiro przy piłce. Dobra, faul, super. Mamy karnego. Mamy to. osiem minut niecałe do końca. Dobra. Przyjmę sobie.
I podam do Tsubasy. Super, dobra, jestem przy piłce. Spróbuję go minąć. Dobra, spoko. Kurde, nie tu chciałem podać, ale dobra. Niech już będzie tutaj. Spróbuję ich przejść. Jeszcze jestem nadal przy piłce, dobra. Tu jest Ishizaki. Strzelę z Ishizakim, a co tam? Straciłem, ale to nie szkodzi, już jest też praktycznie koniec meczu. Koniec. Wygraliśmy ten mecz. Dobra, obejrzyjmy sobie, czy będzie jakaś stawka. Coś mamy, podkręcę głos. Tsubasa mówi, że nadal musi trochę czasu spędzić, żeby nauczyć się tego super strzału.
Dobra, będziemy grali z, będziemy grali z Holandią. Słuchajcie, to ja skończę na tym odcinek. Możecie polubić, udostępnić, napisać jakiś komentarz i co, widzimy się w kolejnym meczu. Cześć!